Możesz spędzić całe życie na modlitwie, recytowaniu wersetów biblijnych, chodzeniu do kościoła i mimo to umrzeć biedny, sfrustrowany i pełen strachu.
During your entire
Brzmi ostro? Tak. Ale to jest prawda, której niewielu ma odwagę powiedzieć na głos.
write it down on paper so that I can read it.
Psalm dwudziesty trzeci to nie tylko poezja. To mapa do siły mentalnej, emocjonalnej i duchowej. A dziś ja, Napoleon Hill, pokażę Ci, dlaczego ten starożytny tekst, jeśli zostanie prawidłowo zrozumiany, może być ostatecznym kodem do przemiany Twojego umysłu, Twojego życia finansowego, Twoich decyzji i Twojego dziedzictwa.
I will give you the master key with which you may open the door to the attainment of your
Więc teraz zadaję Ci pytanie, czy jesteś gotów przestać tylko powtarzać słowa i zacząć naprawdę żyć ich mocą?
desires, whatever they may be.
Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie.
Uh, the exact
Ile razy słyszałeś te słowa? Ile razy je powtarzałeś, może mechanicznie, może z nadzieją, może z rozpaczą? Ale teraz zatrzymaj się na chwilę i posłuchaj mnie.
moment when I will deliver this master key to you will depend
Bo kiedy mówię niczego mi nie braknie, nie wypowiadam jedynie wersetu. Wchodzę w stan umysłu. To formuła głębokiego przeprogramowania. Starożytny i potężny kod, znany królom, mędrcom i wszystkim, którzy zrozumieli, że prawdziwe bogactwo rodzi się najpierw wewnątrz. Przez dziesięciolecia studiowałem i przeprowadzałem wywiady z najbardziej wpływowymi i odnoszącymi sukcesy ludźmi świata. Nie byli tylko bogaci, byli pewni siebie. Nie dlatego, że mieli pieniądze w kieszeni, ale dlatego, że mieli pewność w sercu.
entirely upon when you are ready to receive it.
Każdy z nich, bez wyjątku, wierzył głęboko, że wiara jest praktyczną siłą, a nie tylko religijną abstrakcją. Kiedy przeczytałem Psalm dwudziesty trzeci po raz pierwszy z tej perspektywy, zrozumiałem, to nie jest tylko modlitwa. To mechanizm przemiany. Zwróć uwagę, co psalmista mówi na samym początku. Pan jest moim pasterzem. To tożsamość. Wiedzieć, kto prowadzi, kto kieruje, kto zaopatruje.
Uh, this is the first of thirteen messages that I will deliver to you.
A zaraz potem pojawia się bezpośrednia konsekwencja, niczego mi nie braknie. Nie mówi, mam nadzieję, że wystarczy albo może pewnego dnia się uda. On twierdzi, z emocjonalną pewnością, z duchowym i umysłowym zgraniem, niczego mi nie braknie. To, mój przyjacielu, jest tym, co nazywam dominującym przekonaniem w podświadomości. Być może brzmi to dla ciebie pięknie, ale i odlegle. Może twoja rzeczywistość to brak, niezapłacone rachunki, pustka w lodówce i lękliwe myśli.
Write it down on paper so that I can read it.
Ale teraz posłuchaj mnie uważnie. Wiara, która przemienia, to nie ta, która czeka, by zobaczyć, aby uwierzyć, to ta, która wybiera wiarę, aż to, co niewidzialne, stanie się widzialne.
I will give you the master key with which you may open the door to the attainment of your
Kropka. Możesz powtarzać ten werset tysiąc razy. Ale jeśli wewnątrz nadal trzymasz się lęku, wątpliwości, niedostatku, nic się nie zmieni. Umysł najpierw musi zostać przekonany emocjonalnie, zanim świat zewnętrzny zacznie odpowiadać.
desires, whatever they may be.
Kropka. To jest filar, który oddziela marzycieli od tych, którzy realizują swoje cele.
Uh, the exact
Zastanawiałeś się kiedyś, ile razy mówisz, nie mam wystarczająco pieniędzy, to zbyt trudne, nic mi nie wychodzi?
Za każdym razem, gdy to mówisz, programujesz swój mózg, by w to wierzył.
Moment when I will deliver this master key to you will depend
Karmisz wiarę, która tworzy brak. Teraz wyobraź sobie, że codziennie rano budzisz się, patrzysz w lustro, nawet z burczącym żołądkiem, nawet z rosnącym długiem i mówisz, niczego mi nie braknie. Nie jak ktoś, kto błaga, ale jak ktoś, kto ogłasza. Bo to stwierdzenie, jeśli powtarzane z emocją, z wytrwałością, z wiarą, zaczyna przenikać do najgłębszych warstw twojego umysłu i zmieniać częstotliwość twojej energii. Kropka.
entirely upon when you are ready to receive it.
Tak, emitujesz częstotliwość. I to, co emitujesz, przyciągasz. Ja tego doświadczyłem. W roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym, po tym jak odrzuciłem propozycje, które zrujnowałyby moją integralność, byłem z rodziną, bez pieniędzy, bez dachu nad głową, bez nadziei. A jednak coś we mnie szeptało nieustannie, niczego mi nie braknie. Kropka. To przekonanie utrzymało mnie przy pisaniu. Sprawiło, że nadal wierzyłem w moją misję.
Uh, this is the first of thirteen messages that I will deliver to you.
I to ono doprowadziło mnie kilka lat później do wydania Myśl i Bogać się, książki, która pomogła milionom ludzi na całym świecie zmienić swoje podejście do bogactwa. Ale idźmy jeszcze dalej. Dlaczego tak trudno uwierzyć, że niczego nam nie zabraknie? Bo od dzieciństwa uczono nas, że obfitość to wyjątek, że pieniądze są brudne, że proszenie o więcej to egoizm. Zostaliśmy zaprogramowani na niedostatek, nie na wiarę. Społeczeństwo zaszczepiło w nas strach i urósł on, udając ostrożność.
Write it down on paper so that I can read it.
Tak żyje większość ludzi. Z wiarą w niedzielę i z lękiem w poniedziałek. Śnią wielkie rzeczy w nocy, ale rano budzą się mali. Mówią o Bogu, ale żyją tak, jakby byli sami.
I will give you the master key with which you may open the door to the attainment of your
To wewnętrzne rozdarcie powstrzymuje zmianę rzeczywistości. Biblia mówi, wiara rodzi się z słuchania. Więc czego słuchasz na co dzień? Wiadomości o kryzysach? Narzekań innych ludzi?
desires, whatever they may be.
Własnego głosu pełnego rezygnacji?
Uh, the exact
A może karmisz się prawdami, które podnoszą cię, uzdrawiają i przekształcają? Przeprogramowanie umysłu to nie przypadek. To dyscyplina.
moment when I will deliver this master key to you will depend
Uczyłem tego poprzez koncepcję emocjonalnej autosugestii, powtarzanie prawdy z emocjonalną intensywnością, aż stanie się dominującym przekonaniem. I jeśli myślisz, że to tylko puste duchowe słowa, wiedz, że nowoczesna neurobiologia to potwierdza. Celowa powtórka zmienia połączenia neuronalne w mózgu. Kropka. Mózg wierzy w to, co słyszy często i z silną emocją, niezależnie od tego, czy to prawda, czy nie. Więc gdy z mocą mówisz, niczego mi nie braknie, nawet jeśli wszystko wokół wydaje się temu przeczyć, wysyłasz potężne polecenie do swojego umysłu.
entirely upon When you are ready to receive it.
Ufam. Trwam. Rozwijam się. Kropka. I to właśnie w tej chwili to, co niewidzialne, zaczyna się poruszać. Kropka. Sekret, który odkryłem, a który już był zawarty w tym psalmie, brzmi tak. Sukces należy do tych, którzy działają mimo wątpliwości. Wiara, która porusza, to wiara, która się nie poddaje. Kropka. Chcesz prawdziwego dobrobytu? Zacznij od decyzji, w co naprawdę wierzysz.
Uh, this is the first of thirteen messages that I will deliver to you.
Bo nie ma żniwa bez zasiania nowych przekonań. Nie ma cudu bez przemiany umysłu. A teraz rzucam ci wyzwanie. Przez siedem dni. Każdego ranka po przebudzeniu i każdego wieczoru przed snem. Zamknij oczy i powtarzaj z maksymalnym zaangażowaniem. Niczego mi nie braknie. Nawet jeśli będziesz płakać. Nawet jeśli twój umysł będzie mówił, że to kłamstwo. Trwaj.
Write it down on paper so that I can read it.
Uczyń to zdanie swoim ziarnem. Jak mówiłem wiele razy. Wszystko, co umysł ludzki może sobie wyobrazić i w co uwierzy, może osiągnąć. Kropka. Niczego mi nie braknie. Kropka.
I will give you the master key with which you may open the door to the attainment of your
Powiedz to teraz. Ale nie jak ktoś, kto tylko powtarza słowa. Powiedz to jak ktoś, kto zdecydował, że nie będzie już żyć w niedostatku. To zdanie może być początkiem nowego życia. A to życie zaczyna się teraz.
desires, whatever they may be.
Kropka. Na zielonych pastwiskach pasie mnie, nad spokojne wody mnie prowadzi.
Uh, the exact
Kiedy słyszysz te słowa, co sobie wyobrażasz? Zielone pole w promieniach słońca? Nieosiągalny spokój?
moment when I will deliver this master key to you will depend
A może po prostu kolejny piękny werset? Mało kto dostrzega, że te tak dobrze znane zdania skrywają jeden z najpotężniejszych sekretów prawdziwego dobrobytu – wewnętrzny odpoczynek. Ale nie zrozum mnie źle. Odpoczynek nie oznacza braku wysiłku. Nie ma nic wspólnego z biernością, lenistwem czy ucieczką. Mówię o rodzaju pokoju, który poprzedza działanie, pokoju, który odróżnia tych, którzy działają z celem, od tych, którzy robią coś jedynie z desperacji. Bo zobacz, cały świat biegnie.
entirely upon when you are ready to receive it.
Biegnie za większymi pieniędzmi, większym uznaniem, większą liczbą odpowiedzi. Ale ilu ludzi biegnie, nie wiedząc dokładnie, dokąd zmierza? Większość ludzi żyje w stanie nieustannego pośpiechu. Budzą się spóźnieni, podejmują decyzje w pośpiechu, jedzą szybko, odpowiadają impulsywnie. Ich dzień zamienia się w pole bitwy. A wieczorem, gdy się kładą, ich umysł wciąż jest głośny, pełen a co jeśli, porównań, poczucia winy i frustracji.
Uh, this is the first of thirteen messages that I will deliver to you.
To, co nazywają produktywnością, często jest po prostu nagromadzonym zmęczeniem. Sam wpadłem w ten cykl.
Tuż po wydaniu mojej pierwszej książki zanurzyłem się w zobowiązaniach, spotkaniach, terminach, podróżach. Ekscytacja sukcesem zaślepiła mnie. Zacząłem więcej pracować, a mniej myśleć. Aż pewnego dnia moja żona spojrzała na mnie i powiedziała: jesteś tutaj, ale jakby cię nie było. To był jak cios. Uświadomiłem sobie, że mój umysł został porwany przez tempo. I co gorsza, produkowałem dużo, ale tworzyłem mało.
Write it down on paper so that I can read it.
Wtedy właśnie zrozumiałem w praktyce, co mówi psalm: droga do obfitości nie wiedzie przez lęk i pośpiech, lecz przez kierunek. Zobacz, jak opisuje to psalmista: kładzie mnie na zielonych pastwiskach.
I will give you the master key with which you may open the door to the attainment of your
To jest celowe. To duchowe. On nie jest zmuszany, by się położyć. On jest prowadzony, by się zatrzymać. Nie dlatego, że nie ma już nic do zrobienia, ale dlatego, że jest coś ważniejszego, dostrojenie.
desires, whatever they may be.
Strategiczna pauza.
Uh, the exact
Bo nawet najżyźniejsza ziemia potrzebuje odpoczynku, by znów zakwitnąć. W latach moich badań nad wielkimi ludźmi czynu zauważyłem, że najbardziej produktywni nie byli najbardziej zajęci.
moment when I will deliver this master key to you will depend
Byli najbardziej spokojni. Wiedzieli, kiedy przyspieszyć, ale co ważniejsze, wiedzieli, kiedy się zatrzymać i pomyśleć. Jasność była fundamentem wszystkiego. Jeden z nich powiedział mi coś, czego nigdy nie zapomnę. Nigdy nie podejmuję ważnych decyzji, kiedy jestem zmęczony. To zmieniło moje myślenie. Zauważyłeś to? Ci, którzy osiągają wielkie rzeczy, są prawie zawsze spokojni. Mówią niewiele, ale precyzyjnie. Idą powoli, ale z kierunkiem.
entirely upon when you are ready to receive it.
Nie reagują impulsywnie, wybierają, jak zareagować. A to możliwe tylko wtedy, gdy dusza jest w pokoju. Dlaczego więc większość ludzi tak nie żyje? Bo zostaliśmy nauczeni wierzyć, że bycie zajętym oznacza bycie ważnym. Że im bardziej wypełniony kalendarz, tym większa nasza wartość. Ale to pułapka. Prawda jest taka, że bycie zajętym to nie to samo, co bycie produktywnym. Ruch to nie to samo, co postęp.
Uh, this is the first of thirteen messages that I will deliver to you.
Dlatego psalm kontynuuje, prowadzi mnie łagodnie nad spokojne wody. Zobacz, jak delikatny jest ten obraz. To nie jest bieg. To nie jest krzyk. To nie jest przymus. To jest łagodność. Czy widzisz ten kontrast? Podczas gdy świat popycha, Stwórca prowadzi. I słyszy go tylko ten, kto pozwala sobie na ciszę. Ile okazji już straciłeś, bo twój umysł był zbyt głośny? Ile błędnych decyzji podjąłeś, bo nie potrafiłeś poczekać? Ile razy zignorowałeś swoją intuicję, bo byłeś zbyt rozproszony tym, co robią inni? Jasność to gleba, na której wyrastają dobre decyzje.
Write it down on paper so that I can read it.
Pokój to kanał, przez który płyną najmocniejsze pomysły. I to nie tylko ładna filozofia.
To nauka. Badania Uniwersytetu Harvarda pokazują, że osoby praktykujące ciszę, medytację i refleksję osiągają wyższy poziom kreatywności, inteligencji emocjonalnej i trafności decyzji.
I will give you the master key with which you may open the door to the attainment of your
Zatrzymaj się teraz na chwilę i pomyśl, czym są dziś twoje zielone pastwiska? Czym są twoje spokojne wody?
desires, whatever they may be.
Może to projekt, który daje sens, a nie tylko zysk.
Uh, the exact
Może mniej bezsensownych spotkań i więcej czasu z rodziną. A może po prostu wolność podejmowania decyzji z spokojem, bez presji porównywania się i pośpiechu.
moment when I will deliver this master key to you will depend
Ale jeśli twój umysł jest ciągle niespokojny, nigdy nie uzyskasz tych odpowiedzi. Bo pośpiech oślepia. Hałas dezorientuje. A lęk sprawia, że wierzysz, iż musisz działać natychmiast, bo inaczej wszystko stracisz. To subtelne, ale paraliżujące kłamstwo. Pamiętam młodą kobietę, która kiedyś do mnie napisała. Napisała: Napoleon, pracuję czternaście godzin dziennie, mam trzy prace, a i tak czuję, że moja życiowa droga stoi w miejscu. Gdy zapytałem, czy wie, dlaczego to wszystko robi, rozpłakała się.
entirely upon when you are ready to receive it.
Nie wiedziała. Po prostu przetrwała. Jak tysiące, a może miliony, ludzi każdego dnia. Jeśli jesteś w tym miejscu, zwróć uwagę, prawdziwy postęp nie rodzi się z chaosu. Rodzi się ze świadomości. Życie z kierunkiem to życie z przerwami. Przerwami, które nie spowalniają, ale przyspieszają. Przerwami, które nie zatrzymują, ale ustawiają cię na nowo.
Uh, this is the first of thirteen messages that I will deliver to you.
Zapraszam cię teraz, byś zatrzymał się na dwie minuty. Zamknij oczy. Weź głęboki oddech. I powiedz, poprowadź mnie nad spokojne wody. Powiedz to z wiarą. Powiedz to jak ktoś, kto rozumie, że bardziej potrzebuje kierunku niż prędkości. A jeśli ta praktyka przyniesie ci ulgę, jeśli zacznie rozjaśniać twoje myśli, zamień ją w nawyk. Zacznij dzień w ciszy. Nie ciszy pustki, ale ciszy poddania. Bo kiedy dusza odpoczywa, umysł się rozjaśnia. A gdy umysł jest jasny, decyzje są trafne. A gdy decyzje są trafne, przychodzi dobrobyt. Nie jak ktoś, kto biegnie, by dogonić, ale jak ktoś, kto jest prowadzony łagodnie, nad spokojne wody.
Write it down on paper so that I can read
Choćbym nawet szedł doliną cienia śmierci, nie ulęknę się zła, bo Ty jesteś ze mną. To nie tylko wyznanie wiary. To stan umysłu. Wewnętrzny kod, który odróżnia tych, którzy żyją w strachu, od tych, którzy przechodzą przez ciemność z oczami utkwionymi w obietnicę.
it. I will give you the master key with which you may open the door to the attainment of your
To nie naiwna nadzieja ani puste frazy. To rzeczywistość. Bo prawda jest taka, dolina istnieje. Wcześniej czy później wszyscy przez nią przechodzimy.
desires, whatever they may be.
I to, co zadecyduje, czy przez nią przejdziemy, czy się w niej złamiemy, to sposób, w jaki zdecydujemy się ją postrzegać. W latach moich badań nad największymi ludźmi sukcesu w historii zauważyłem jedno: nikt z nich nie dotarł na szczyt bez przejścia przez mroczne chwile.
Moment when I will deliver this master key to you will depend
Wielu straciło wszystko. Wielu zostało zdradzonych, odrzuconych, wyśmianych. Są tacy, którzy stawili czoła chorobom, bankructwom, tragediom. I są też tacy, którzy być może właśnie tak jak ty teraz przechodzili przez okresy całkowitej wewnętrznej ciemności. Pustki, wątpliwości, bólu. Ja również byłem wśród nich. Kiedyś, po serii odrzuceń i upadku jednego z moich najbardziej obiecujących projektów, siedziałem na skraju łóżka z poczuciem, że zawiodłem jako mężczyzna, jako ojciec, jako mąż, jako pisarz.
entirely upon when you are ready to receive it.
Nie widziałem wyjścia. Wszystko we mnie krzyczało, by się poddać. Ale w środku tej lodowatej ciszy, w mojej głowie zabrzmiało zdanie jak potężny szept, nawet w dolinie idę dalej. Nie powiedziałem tego, by się pocieszyć. Powiedziałem to, bo musiałem podjąć decyzję. Bo odwaga to nie brak strachu.
Uh, this is the first of thirteen messages that I will deliver to you.
Odwaga to działanie mimo drżenia. To podążanie naprzód bez żadnych gwarancji. To wiara, że dolina jest tylko odcinkiem, a nie celem podróży. Psalmista, gdy mówi nie lękam się zła, nie twierdzi, że zło nie istnieje. On mówi, że zdecydował się nie bać. I to zmienia wszystko. Bo strach zawsze będzie obecny. Ale ten, kto decyduje się z nim zmierzyć, zamiast się przed nim chować, uruchamia rodzaj mocy, który zna niewielu, wiarę w ruchu. To ten rodzaj wiary widziałem u Henry'ego Forda, kiedy zbankrutował ponad pięć razy, zanim założył swoją firmę motoryzacyjną. To ten rodzaj wiary widziałem u Thomasa Edisona, który poniósł porażkę ponad tysiąc razy, zanim żarówka zaczęła działać.
Write it down on paper so that I can read it.
To ten rodzaj wiary prowadził Walta Disneya, nawet po dziesiątkach odrzuceń. W każdym z tych przypadków była dolina.
I will give you the master key with which you may open the door to the attainment of your
Ale była też pewność. Obecność. To Ty jesteś ze mną. Czy czujesz tę obecność? Bo to ona podtrzymuje duszę, gdy wszystko wydaje się walić. To ona przypomina, że cień istnieje tylko tam, gdzie jest światło.
desires, whatever they may be. Uh, the exact
Dolina cienia śmierci, nie śmierci, lecz cienia. To znaczy, że za nią stoi coś większego, co rzuca nadzieję tam, gdzie strach próbuje namalować koniec. Większość ludzi, widząc dolinę, wycofuje się.
moment when I will deliver this master key to you will depend
Zamiera. Grzebie marzenia. Pozwala umrzeć projektom. Patrzy, jak rozpadają się relacje. Jak gasną powołania. Dlaczego? Bo zostali nauczeni, by się bać. Zostali zaprogramowani, by unikać ryzyka. Dorastali, słysząc, nie marz za wysoko, to niebezpieczne, a co, jeśli się nie uda? I tak nauczyli się żyć przykuci do strefy komfortu.
entirely When you are ready to receive it.
Tyle, że nadmiar bezpieczeństwa także zniewala. Dusi. Zabija. W książce Myśl i bogać się napisałem, że największymi złodziejami marzeń w historii ludzkości są sześć podstawowych lęków. Strach przed biedą, krytyką, chorobą, utratą, starością i śmiercią. Te lęki żyją ukryte w podświadomości, kształtując postawy, zanim człowiek to zauważy. Ludzie mówią, jestem ostrożny, ale w rzeczywistości kieruje nimi przebrany strach.
Uh, this is the first of thirteen messages that I will deliver to you.
Jeśli tak jest również u ciebie, to żądam ci szczere pytanie. Ile razy zatrzymałeś się w połowie obiecującego pomysłu z obawy przed porażką? Ile razy zrezygnowałeś z próbowania czegoś nowego ze strachu przed krytyką, odrzuceniem lub utratą tego, co masz? Ile razy odłożyłeś autentyczne marzenie, nie dlatego, że było niemożliwe, ale dlatego, że dolina wydawała się zbyt ciemna? Właśnie w tym miejscu Psalm dwudziesty trzeci staje się podręcznikiem do przejścia przez ciemność. Nie mówi, że masz unikać doliny. Mówi, że możesz przez nią przejść, nie dając się jej pokonać. A do tego potrzebna jest świadomość.
Write it down on paper so that I can read it.
Świadomość, że nie jesteś sam. Że strach to tylko narzędzie, a nie Pan. I że wiara, gdy jest połączona z działaniem, ma moc przenoszenia gór, zaczynając od tej góry wątpliwości w tobie.
I will give you the master key with which you may open the door to the attainment of your
Dane Amerykańskiego Towarzystwa Psychologicznego pokazują, że około osiemdziesiąt pięć procent naszych lęków nigdy się nie urzeczywistnia. To znaczy, że większość cierpi z wyprzedzeniem. Zamarza z powodu duchów, które nigdy nie przybierają realnej formy. To destrukcyjna moc umysłu bez kierunku.
desires, whatever they may be.
Dlatego ten werset jest tak potrzebny.
Uh, the exact
Ustawia nas na nowo. Przypomina, ty jesteś ze mną, kropka. I to wystarczy. Kiedy zdecydowałem się nie poddawać nawet w mojej osobistej dolinie i kontynuowałem pisanie, nie wiedząc, czy ktoś w ogóle to przeczyta, zrobiłem to, bo trzymałem się jednego, proces ma sens.
moment when I will deliver this master key to you will depend
Nawet jeśli teraz go nie widzę, ufam. I to właśnie zaufanie chcę dziś w tobie obudzić. Nie po to, byś ignorował ból, ale byś się mu nie kłaniał. Nie po to, byś udawał, że wszystko jest dobrze, ale byś powiedział z mocną wiarą, nawet w dolinie idę dalej. Jeśli to jest twój moment przejścia, jeśli właśnie teraz jesteś w dolinie, słuchając tego z ciężkim sercem, zatrzymaj się i wypowiedź na głos, nie jestem sam, kropka.
entirely upon when you are ready to receive it.
Bo być może to, czego dziś ci brakuje, to nie więcej pewności, ale więcej odwagi. Może nie potrzebujesz więcej dowodów, tylko więcej obecności. Może nie czas zrozumieć, tylko iść dalej. A jeśli jedyne, co teraz możesz zrobić, to zrobić krok, to zrób go. Bo małe kroki wiary są większe niż długie kroki strachu. A podczas gdy strach paraliżuje, wiara nawet drżąca prowadzi cię na drugą stronę.
Uh, this is the first of thirteen messages that I will deliver to you.
Nie zostałeś stworzony, by umrzeć w dolinie. Zostałeś stworzony, by ją przejść. I żyć obietnicą, która jest po drugiej stronie. Z pewnością dobroć i miłosierdzie będą mnie śledzić przez wszystkie dni mojego życia, a ja zamieszkam w domu Pana przez długie dni. Ten werset to nie zakończenie.
To pieczęć. Ciche przypomnienie, że ten, kto wybiera iść z wiarą, nie kończy podróży w dolinie, ani w zatrzymaniu się w wątpliwościach, ani w zanurzeniu w lęku. Kończy ją otoczony obecnością, celem i dziedzictwem. I być może to jest najmniej zrozumiana część całego Psalmu dwudziestego trzeciego.
Write it down on paper so that I can read it.
Bo wielu myśli, że dobrobyt to coś, co się zdobywa. Ale prawdziwy dobrobyt to coś, co cię śledzi. Dobroć i miłosierdzie to nie są przypadkowe wydarzenia, nie są szczytami błogosławieństw, nie są szczęściem.
I will give you the master key with which you may open the door to the attainment of your
To konsekwencja życia kierowanego przez wyższą zasadę. I to właśnie zauważyłem, gdy głęboko studiowałem największych ludzi sukcesu w historii. Ci, którzy zostali zapamiętani, którzy pozostawili trwały ślad, którzy poruszyli pokolenia, to niekoniecznie byli najbogatsi.
desires, whatever they may be.
To byli najbardziej konsekwentni.
Uh, the exact
Przez lata słyszałem, chcę być bogaty. Ale bardzo rzadko słyszałem, chcę zostawić dziedzictwo. I to jest różnica między tymi, którzy gonią za rzeczami, a tymi, którzy pozwalają, by rzeczy szły za nimi.
moment when I will deliver this master key to you will depend
Między tymi, którzy żyją, by gromadzić, a tymi, którzy żyją, by się przelewać. Zawsze nauczałem, że prawdziwy sukces to nie miejsce, które się osiąga. To sposób życia. To stan świadomości, który zmienia sposób, w jaki odnosisz się do czasu, pieniędzy, ludzi, a przede wszystkim do samego siebie. To moment, w którym przestajesz być tylko konsumentem doświadczeń, a stajesz się twórcą dróg. I psalm mówi to bardzo wyraźnie.
entirely upon when you are ready to receive it.
Zaiste, dobroć i miłosierdzie pójdą za mną. Kropka. Zwróć uwagę na dobór słów, pójdą za mną. To nie są rzeczy, za którymi masz biegać. To rzeczy, które same cię śledzą, gdy idziesz z właściwym sercem, z uporządkowanym umysłem, ze zdecydowanymi krokami w wierze. I nie przez jeden dzień, nie przez jeden sezon, ale przez wszystkie dni mojego życia. Teraz pomyśl ze mną, jakim człowiekiem chciałbyś być zapamiętany?
Uh, this is the first of thirteen messages that I will deliver to you.
Jako ten, który gromadził majątek? Jako ten, który rozliczał rachunki? Czy może jako ktoś, kto gdziekolwiek się pojawił, zostawiał ślady dobroci, mądrości i obecności? Bo możesz przeżyć całe życie zarabiając pieniądze, a mimo to pozostać ubogim duchem. Ale nikt, kto sieje prawdziwą wartość, nie odchodzi z tego świata bez pozostawienia owocu. To jest różnica między bogactwem a dziedzictwem. Bogactwo to to, co posiadasz. Dziedzictwo to to, co przekazujesz. To, co zostaje po twoim odejściu.
Write it down on paper so that I can read it.
I pytanie, które towarzyszyło mi każdego dnia, gdy pisałem Myśl i bogać się, brzmiało, czy to może zmienić życie kogoś, kogo nigdy nie poznam? To było to, co kazało mi pisać dalej, gdy nikt we mnie nie wierzył.
I will give you the master key with which you may open the door to the attainment of your
To mnie podtrzymywało w dniach, gdy nie było oklasków ani odpowiedzi. Bo wiedziałem, że to, co zasiewam, będzie nadal rosło, nawet gdy mnie już nie będzie. Być może myślisz, że nie masz wpływu, nie masz publiczności, nie jesteś dla nikogo wzorem.
desires, whatever they may be.
Ale prawda jest taka, że twoje życie zawsze coś głosi.
Uh, the exact
Twoim dzieciom.
Twoim przyjaciołom. Twoim współpracownikom. Tym, którzy obserwują cię w ciszy.
Moments when I will deliver this magic key to you will depend
I oto prawda, która może być niewygodna, świat nie potrzebuje więcej ludzi sukcesu. Świat potrzebuje więcej ludzi prowadzonych. Ludzi, którzy wybierają życie według zasad, a nie tylko celów. Ludzi, którzy myślą dalej niż tylko o stanie konta. Ludzi, którzy zrozumieli, że dobrobyt bez celu staje się próżnością. Z czasem nauczyłem się, że istnieje taki rodzaj bogactwa, którego pieniądze nigdy nie kupią. Bogactwo spania z czystym sumieniem.
entirely upon when you are ready to receive it.
Bogactwo wiedzy, że twoje życie zainspirowało kogoś, by się nie poddać. Bogactwo widoku twojej rodziny w bezpieczeństwie, nie dlatego, że zostawiłeś majątek, ale dlatego, że zostawiłeś wartości. I spójrz na końcowy werset, i zamieszkam w domu Pana przez długie dni. To nie tylko obietnica przyszłości. To stan duszy. To pewność kogoś, kto wie, do kogo należy. Kto żyje w pokoju nawet w niestabilnych czasach.
Uh, this is the first of thirteen messages that I will deliver to you.
Kto nie ulega modom, porównaniom, zewnętrznej presji. Bo kiedy mieszkasz w domu Pana i zrozum, ten dom jest zbudowany z wiary, prawdy i wizji, nie musisz już biec. Jesteś podtrzymywany. Dziś nauka już to potwierdza. Ludzie, którzy żyją z jasnym poczuciem celu, mają wyższy poziom dobrostanu, zdrowia psychicznego i dłuższe życie. Żyją dłużej. Żyją lepiej. Bo kiedy masz silne dlaczego, potrafisz przejść przez każde jak. I dlatego zakończenie Psalmu dwudziestego trzeciego jest tak potężne. Nie wskazuje na coś odległego. Wskazuje na tu i teraz.
Write it down on paper so that I can read it.
Na rodzaj życia, które decydujesz się budować. Na rodzaj wpływu, jaki chcesz wywierać. Na ślad, jaki zostawiasz tam, gdzie się pojawiasz. Dziś możesz wybrać, by przeżyć kolejny dzień jak każdy inny, biegnąc, walcząc, zużywając energię na coś, co myślisz, że cię uszczęśliwi.
I will give you the master key with which you may open the door to the attainment of your
Albo możesz wybrać, by iść z pewnością, że to, co cię śledzi, jest większe niż to, co gonisz. A jeśli te słowa miały dla ciebie sens, wypowiedz to na głos, zapisz to, ogłoś to z wiarą, moje dziedzictwo będzie większe niż moja ambicja.
desires, whatever they may be. Uh, the exact
To zdanie nie jest końcem. To nowy początek. Bo ten, kto rozumie Psalm dwudziesty trzeci, nie żyje tylko dla siebie.
moment when I will deliver this magic key to you will depend
Żyje, by przemieniać. Żyje, by zostawiać ślad. Żyje z umysłem pełnym obfitości i sercem skierowanym ku wieczności. I to właśnie jest prawdziwy dobrobyt. Jeśli ten psalm czegoś nas uczy, to bardziej niż czegokolwiek innego, że prawdziwy dobrobyt zaczyna się w umyśle, dojrzewa w zaufaniu i rozkwita w dziedzictwie.
Nie musisz gonić za tym, co możesz przyciągnąć. Gdy zdecydujesz się żyć z aktywną wiarą, jasnym celem i odwagą, by przejść przez doliny życia, dobroć i miłosierdzie naturalnie zaczną cię śledzić.
Entirely upon when you are ready to receive it.
To jest najpotężniejszy punkt tej podróży. Nie chodzi o to, by mieć więcej, ale by być więcej. A jeśli ta treść przemówiła do twojego serca, to następny krok jest nieunikniony. Teraz na ekranie pojawia się nowe wideo i zabierze cię ono o jeden stopień wyżej, na głębszy poziom zrozumienia. Nowy klucz. Nowy jeden procent rozwoju. Obejrzyj je teraz. Dziękuję, że dziś byłeś ze mną i czekam na ciebie w kolejnym wideo.
Uh, this is the first of thirteen messages that I will deliver to you.
Kontynuujmy ten wzrost razem.